Muszę wam coś ogłosić. Jest Shadow to jakich mało. Naszczał na moją żonę. Tak jest! Wyjął swoją fujarkę i naszczał na moją żonę. I powiedział, że jego jest taki duży. A ja mu mówię, że to ohydne. Dlatego robię ten post na moim twitterze.com. Jeżu Shadow, masz małego jest wielkości tego orzeszka, tylko że znacznie mniejszy. I patrz na to, tak wygląda moja pała. Tak jest, skarbie, czysta męskość, bez tabletek, bez dodatków. Patrzcie, wygląda jak dwie kuleczki armatka. Moją żonę, to zgadnijcie co, ja na ziemię. Tak jest, to jest wasza nauczka. Moje super laserowe szczyny. Ale ja nie naszczam na ziemię, wejdę szczebel wyżej. Ja naszczam na księżyc! Jak ci się to podoba, Obama? Naszczałem na księżyc, idioto! Macie 24 godziny, zanim kropelki szczen trafią na k***ską ziemię, a teraz wypierdalać z moich oczu, zanim na was też kurwa naszczam!